Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z oceniania montażu widzów. Klasycznie znajdujemy się tutaj na Discordzie. No i prawie pół godziny temu wysłałam tutaj informację o tym, że zaraz będę właśnie nagrywać odcinek z oceniania. Także jeśli chcecie wziąć udział w odcinku, to na start zapraszam was na Discorda oraz zachęcam tutaj do odebrania sobie rangi, ping kanał i wtedy będziecie otrzymywać właśnie pingi o tym, że nagrywam taki odcinek, bo na razie pingu jest everyone, no ale wkrótce się to zmieni, także polecam sobie tu kliknąć. A tymczasem ja lecę sobie tutaj na samą górę i jeszcze zanim zaczniemy, to zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz oczywiście suba z dzwoneczkiem. I bez przedłużenia lecimy sobie do pierwszej osoby, jaką jest Dawiak dziewiętnaście. Program to DaVinci Resolve osiemnaście, czas około siedmiu godzin, no i doświadczenie dwa lata prawie. Dobra, sprawdzamy.
W tym odcinku zagrałem znowu na Anarchii G G. Były wzloty i upadki. Spoiler, straciłem <laughs> anarchicznego seta. No ale jakoś to będzie. Także bez przedłużania zapraszam Was do oglądania.
Okej, na samym wstępie. Tutaj w tym momencie, gdzie jest voice over, ogólnie bardzo słychać szumy w tle, więc nałóż sobie tutaj jakąś bramkę szumów w DaVinci. Po prostu spróbuj to jakoś zredukować. Do tego polecam ci zmienić ustawienia projektu, tak aby obsługiwał on sześćdziesiąt klatek, ponieważ zdecydowanie psuje to jakby urok animacji. Jak na przykład tu masz jakieś animacje, to jak widzisz, one nie są takie fajne, płynne, smooth. I tutaj na tym wstępie widzę, że miałeś tutaj jakiś pomysł, ale ja bym tutaj szczerze zastosowała na przykład replay moda z twoim skinem niż właśnie taką tutaj książkę. Tutaj widzę, że próbowałeś też robić jakieś animacje chyba w Minimatorze, natomiast zdecydowanie lepiej by tutaj pasowały replay mody, a jak już chcesz robić właśnie takie animacje, to nie wiem, czy przypadkiem Sherry, o dokładnie, nagrywał on tutaj taki poradnik, jak robić tego typu animacje z Minecrafta właśnie w Minimatorze, więc polecam ci sobie obejrzeć. No i przede wszystkim zastosować tu jakiś color grading, ponieważ głównie to w zasadzie psuje urok tych całych animacji. Tutaj też nie wiem czemu, ale na przykład w tym miejscu jakość nagrania jest bardzo słaba, natomiast już dalej jest ona w porządku. Tutaj też taka wstawka dość średnio wygląda. Polecam ci tutaj zdecydowanie nałożyć jakiś lepszy layer style. W poprzednim odcinku, z tego co pamiętam, to proponowałam layer style na przykład Blueda. Tutaj uważam, że też fajnie by się sprawdził. Także no tutaj generalnie ten montaż jest ogólnie średni. Natomiast mogę tutaj zauważyć w miarę kreatywne elementy, bo właśnie, że próbujesz coś tam sam porobić, jakieś też animacje. Także no mimo, że ten montaż nie jest estetyczny, nie wygląda jakoś mega, no to tutaj mogę ci zostawić ocenkę trzy na dziesięć. Następną osobą jest Brinos Rhino. Program to CapCut, doświadczenie dziewięć miesięcy może być, no i czas to od jednej do dwóch godzin.
Jeśli byście nie wiedzieli, no to wyszedł ostatnio nowy update. No i ja sobie go dzisiaj zobaczę. Oczywiście nie zapomnijcie o lajku i subskrypcji. No i zapraszam do oglądania. Możemy zauważyć, że jest tutaj nowy sezon, a dokładnie siódmy. I jest tutaj Widzę, że dużo nowych rzeczy.
Okej, na wstępie uważam, że bardzo fajnie prowadzisz ten odcinek. Sam materiał jest bardzo fajnie jakby pocięty. Nie ma tutaj takich przerw między zdaniami, jakiegoś przeciągania. Podoba mi się też to, że ciągle jest jakiś zoom na ekran. Natomiast coś, co bym tutaj dodała, to na audio jakąś bramkę szumów. Nie mam pojęcia, czy w CapCucie da się coś takiego w ogóle nałożyć. Jakieś efekty na audio, ale przypuszczam, że raczej tak. Do tego przydałoby się tutaj dodać muzyczkę w tle, jakąś taką fajną, spokojną. I w momencie, gdy opowiadasz o czymś i na przykład tutaj pojawia ci się jakiś obraz w P N G, to fajnie by było na to nałożyć jakąś animację, na przykład slajd czy pop-up. No i momentami może jakieś napisy. Nie mówię, że przez cały czas, chociaż też by można się było nad tym zastanowić. No i do tego ja bym zastosowała też trochę więcej przejść momentami. Także no tutaj sporo brakuje. Także zostawiłabym tutaj ocenkę trzy na dziesięć, ze względu na to, że nie ma w tym filmie w zasadzie błędów, ale no jednak dobre cięcie filmu. No i jakieś zoomy to są tak naprawdę podstawy, więc tutaj wydaje mi się, że raczej na większą ocenkę to nie zasługuje. Natomiast mogę ci tu zostawić lajka, bo naprawdę jakby uważam, że fajnie to prowadzisz. Następna osoba to Jacob. Jak chodzi o program, to jest to Premiere Pro. Czas około dwóch godzin. No i doświadczenie siedem lat w różnych programach, trzy w Premiere Pro i od trzech lat profesjonalnie.
Zero Tenacity to serbska organizacja, która zdominowała polską scenę League of Legends. Czy podopieczni Hachiego wyciągnęli wnioski z wiosny? Czy tym razem zdominują scenę E M E A Masters? Przekonamy się, bo przed nimi kolejna szansa, by dać polskim kibicom dowód, że z Ultraligi można być dumnym.
Okej, czyli rozumiem, że jest to coś w rodzaju jakby trailera. Powiem tak, fajnie jest tutaj budowane to napięcie muzyką, ale coś, co bym tutaj zmieniła, to na przykład color grading. W zasadzie bardziej bym dodała tutaj na przykład jakieś nasycenie. Fajnie tutaj, że pojawiały się też właśnie takie oto napisy. Uważam, że ogólnie one pasują do tego typu trailerów. Coś, co mi się tutaj tak średnio podobało, to były tutaj te napisy. Ja bym tutaj zmieniła fonta i może jakiś inny layer style. Tutaj teraz na ekranie będziesz widział przykład, co bym tutaj zastosowała. Tak samo tutaj ten napis, trochę mi to już szczerze średnio siedzi. Generalnie nie ma tutaj zbytnio jakichś rzeczy do poprawy poza samymi napisami, więc damy tutaj ocenkę sześć na dziesięć w skali jakby trailera. Ale możecie też dać znać w komentarzu, widzowie, jakbyście to ocenili. A tymczasem następna osoba to Bet i rozwali wszystkich małpę Euforia. Jak chodzi o program, to mamy tutaj Premiere Pro dwa tysiące dwadzieścia pięć. Jak chodzi o czas, no to mamy tutaj około pięć godzin i doświadczenie cztery lata około. I mamy tutaj informację, że jest to pierwszy film zmontowany z Minecrafta i pierwsza animacja z Minecrafta.
Zaprosiłem trzech twórców na mój świat Minecraft. Ich zadaniem będzie zbudowanie wielkiej metropolii. W godzinę, ale mają trzy utrudnienia. Nie mogą się komunikować. Mają tylko godzinę na wszystko. Nie budują razem, a po sobie. Jestem na nowym czystym świecie. Ogólnie mamy na serwerze plugin nagłówki i na World Edita, więc wyczaruję drogę jakąś fajną i szpital może. Tak będzie wyglądała pierwsza droga na tym świecie.
Na samym wstępie muszę cię tutaj pochwalić za tą oto tutaj wejściową taką animację. Fajnie ona wygląda, są tutaj fajne kolorki. Jak chodzi o samą animację tutaj tego skina, to się nie wypowiem, bo się nie znam po prostu. Natomiast jak chodzi tutaj o te wstawki, to po pierwsze wywaliłabym tutaj może animację pop-upa z tego przycisku. Nie podobają mi się też trochę te napisy. Moim zdaniem zdecydowanie przydałby tu się drop shadow. Glow uważam, że też nie jest tutaj konieczny, akurat w wypadku takich animacji. Tutaj uważam, że wygląda to o wiele lepiej i ten glow tutaj nawet pasuje, powiedzmy. Natomiast skoro już stosujesz sobie glow, to fajnie byłoby go też nałożyć na właśnie tutaj te itemki. Jeśli jest to twoja pierwsza styczność z tego typu animacjami, to ja ci tutaj mogę polecić taką stronkę. W ogóle wam, widzowie, mogę polecić stronkę C C Leaf. Nie do tego, żeby zakupić animację, tylko do tego, żeby się zainspirować. Bo jak widzicie, tutaj ma, macie po prostu taką bibliotekę animacji. Także jeśli tworzycie jakieś animacje, to polecam sobie po prostu zerknąć, jak to tutaj wygląda, jakie są tutaj zastosowane efekty. Nie żeby to skopiować jeden do jeden, tylko wiecie, po prostu się zainspirować. W każdym razie przechodząc do dalszej części filmu, to mam tutaj pewne uwagi. Widzę, że tutaj po pierwsze nagrywasz sobie replay moda, więc ja bym to zrobiła w ogóle jakieś przebitki replay modem. I mógłbyś tu też dodać timelapsa, bo tutaj ogólnie przez jakąś pierwszą minutę nie ma timelapsa, później on się pojawia, ale też uważam, że jest trochę za wolny. Do reszty filmu na pewno bym wprowadziła więcej cięć, więcej właśnie takich timelapsów, ponieważ materiał trwa dwadzieścia minut, a moim zdaniem na spokojnie można by było z tego zrobić dziesięć minut. Następną osobą jest Wacuś. Jak chodzi o program, to mamy tutaj Premiere Pro oraz After Effects. Czas plus minus trzydzieści godzin. Dobra, to jest akurat dosyć sporo. No i doświadczenie to trzy lata. I z tego co widzę, to był to film montowany dla Kubira, także obczajmy sobie.
W tym filmie przeniesiemy się do czasów średniowiecza w Minecrafcie. Przed nami zwiedzanie wielu niesamowitych struktur, walka z nowymi mobami, odkrywanie zdumiewających biomów i wiele, wiele więcej na specjalnie przygotowanej paczce modów. Na dzisiejszą przygodę zaplanowałem trzy główne zadania. Pierwsze, stworzenie bazy. Drugie, zdobycie całej diamentowej zbroi. I trzecie, pokonanie jednego z customowych bossów na mapie. Aby zobaczyć, czy uda mi się je wszystkie wykonać, koniecznie oglądajcie film do samego końca.
Dobra, właśnie się pojawiłem na świecie i jak to ładnie wszystko wygląda. Teoretycznie znajdujemy się w średniowieczu. No mamy tu pierwszą jakąś taką wieżę i mamy jakiegoś pająka dziwnego. Szczerze mówiąc, mega się tym wszystkim jaram, bo na modach mega dawno nie grałem.
Dobra, na wstępie uważam, że jest to naprawdę bardzo dobrze zmontowany materiał. Natomiast coś, co mnie tutaj kuje troszkę w oczy, to to, że przez jakąś pierwszą minutę, a nawet trochę dalej, jest moim zdaniem trochę za dużo przejść. W sensie jednych i tych samych i one po prostu momentami są trochę przytłaczające. Natomiast uważam, że reszta plus same animacje są naprawdę spoko wykonane. Coś, co bym dodała do tego wstępu, to może napisy. I tutaj część osób może się ze mną nie zgodzić, natomiast moim zdaniem fajnie właśnie jak te napisy występują, przynajmniej na wstępie. I uważam, że szczególnie do takiego filmu one by naprawdę tutaj pasowały. Okej, jak chodzi o coś, czego wy pewnie nie zobaczycie podczas tych parudziestu sekund, kiedy pokazywałam jakby materiał, to jest to, że moim zdaniem tutaj za często jest trochę nadużywany właśnie ten efekt dźwiękowy.
Czy ja jestem na tyle głupi, żeby tam iść?
To oglądając te pierwsze parę minut, uważam, że jest go trochę za dużo i też staje się on trochę przytłaczający, tak samo jak te przejścia na początku. Natomiast uważam, że reszta jest naprawdę bardzo fajnie zmontowana. W każdym razie zostawiłabym tutaj ocenkę, myślę, że osiem i pół na dziesięć. Przejdźmy sobie do następnej osoby, którą jest Fixie. Jak chodzi o program, to jest to CapCut, czas to godzina, no i doświadczenie około pięciu miesięcy.
Ten koleś na Robloxie to sekret. Na czym polegał jego sekret? Przekonajcie się sami. A więc tak, jego sekret polegał na tym, że miał znajomych samego siebie. Tak, kiedyś było to możliwe, ale zostało to usunięte wraz z nową aktualizacją list przyjaciół w Robloxie. Zostaw lajka i suba.
Okej, po pierwsze bardzo tu się dużo dzieje na tym shortcie. Także bym ci tu polecała skupić się bardziej na jakości, a nie na tym, żeby to było nie wiadomo ile efektów, ponieważ uważam, że tutaj ogólnie przejścia tak trochę średnio wyglądają. Tutaj w rogu też jest jakieś takie dziwne coś, to wygląda, jakby to było parę tekstów nałożonych na siebie. Dodatkowo dodałabym tutaj muzykę w tle. No i jak możecie tutaj zauważyć, widzowie, no takie animacje tutaj na przykład średnio wyglądają. Uważam też, że jak chodzi o coś takiego, no też nie wygląda to za fajnie. Także zostawię ci tutaj ocenkę cztery na dziesięć, ponieważ widzę, że chcesz tu zastosować fajne efekty, natomiast tak jak wspominałam wcześniej, trzeba tutaj popracować nad jakością. Kolejna osoba to Diamis, program to CapCut, czas około pięciu godzin, nie wiem, dawno robiłem. No jak chodzi o doświadczenie, no to rok jakoś zaczynam montować, ale tak hobbystycznie. Okej, sprawdźmy.
Ten przedmiot, który mam teraz w ręce, to najbardziej wkurzający przedmiot na anarchia kropka G G. Zatruty ołówek. Daje przeciwnikowi efekt trucizny dwa oraz słabości dwa na trzydzieści sekund. Jest to eventowy przedmiot z eventu szkolnego dwa tysiące dwudziestego czwartego, a dzisiaj muszę go zdobyć. Żeby zdobyć zatruty ołówek, muszę zarobić sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów serwerowych. Będzie to na ten moment dla mnie niemożliwe, gdyż mój stan konta wynosi sto pięć dolarów, dlatego muszę zarobić ogromną ilość hajsu. Jeszcze nie wiem, jak ja to zrobię.
Okej, powiem ci, że jak na zajawkowy montaż, to naprawdę stosujesz tutaj fajne, kreatywne animacje. Szczególnie podobała mi się tutaj ta, o dokładnie tutaj w tym momencie. Coś, nad czym bym tutaj popracowała, to estetyka. I co mam tutaj na myśli? To na przykład, żeby nie wklejać tutaj takich screenów, tylko normalnie tutaj napisać z jakimś fajnym fontem i layer stylem, ile masz właśnie kasy. E, ta pierwsza animacja na początku odcinka, no tutaj też są głównie takie kwestie estetyczne, typu to, że na przykład w tym miejscu masz fajnie ten drop shadow zrobiony, a na tym napisie u góry to już jak widzisz, ten drop shadow ma na sobie po prostu takiego blura. I tutaj nie wiem czemu, ale już na przykład ta animacja tutaj fajnie sobie płynnie chodzi, natomiast ta, jak widzicie, ona tak trochę wygląda, jakby miała trzydzieści F P S ów. Coś, co bym tutaj dodała, to na pewno więcej przejść. Tak samo tutaj gdzieś była wstawka, jak mówisz o tym, żeby zostawić suba. O, chyba tutaj właśnie, to też bym dodała tutaj animację jakiegoś suba czy lajka. Na przykład coś takiego, jak teraz widzisz na ekranie. No i coś, co mi się już tak totalnie nie podoba, to te napisy przy tej wstawce. W sensie uważam, że one po prostu odbiegają od tego montażu, co był na początku, w ogóle jakby tak trochę odstają od kontentu Minecraft. I do tego dodałabym tutaj więcej zoomów, właśnie takich smooth, jak teraz widzisz na ekranie. Także próbuj dalej i kombinuj. Jak na zajawkowy montaż, to mogę ci tutaj dać ocenkę cztery na dziesięć. Okej, widzowie, i to by było na tyle. Oceniliśmy sobie siedem prac. Jak chodzi o zwycięzcę dzisiejszego odcinka, to jest to Wacuś. W tym momencie na ekranie widzicie tutaj tabelę zwycięzców. Przypominam wam, że co odcinek będą zbierani właśnie zwycięzcy, którzy otrzymali najwyższą notę na odcinku. No i po paru odcinkach któryś z nich dostanie po prostu jakąś nagrodę. Jeśli wam się spodobało i chcecie kolejną część, to zostawcie łapkę w górę oraz suba. Umówmy się, że jak zostawicie tutaj trzysta łapek, to lecę nagrywać kolejny film. To na tyle z mojej strony. Siemano.